Obecnie w Podlaskim Muzeum Kultury Ludowej znajdują się czterdzieści trzy duże budynki.
Tutaj jest moje małe królestwo, w którym przywracam świetność starym przedmiotom.
Jesteśmy w miejscu, w którym duch puszczy ma swój dom.
Podlaskie Muzeum Kultury Ludowej jest chyba już jedynym miejscem, gdzie turyści mogą zobaczyć chaty kryte strzechą, poczuć klimat tej dawnej podlaskiej wsi.
O, to takie kocimiętki piękne, zobaczcie kobiety, o no.
To, tak? No, zobacz.
Kocimiętki, o.
Ale znajcie na rozmiłowanie
Kum. A,
macierzankę.
macierzankę.
Rumianki.
A, tu mam już.
Rumianki.
Jest ścieżyna jest przez calutką wieś. Wydeptała ją Hanusia, jak nosiła jeść. Wydeptała ją Hanusia, jak nosiła jeść. Jak jeść nosiła, Boga prosiła, a żebyś mój ty, Janeczku, jam twoją była. A żebym ty mój Janeczku, jam twoją była. Ty będziesz moją, a ja będę twój. Tylko proszę cię, Hanusiu, z innymi nie stój.
Przykryjemy ściereczko wam, was. Pampuchy, pampuchy. Zaniesiemy na piecyk ciepły, żeby wam było ciepełko, żeby dobrze urosłyście. Przykryjemy dokładnie.
Pewnie. O, tu trochę tej koniuczynki białej jeszcze jest. O, o. To to musi przelęcnik biały kobiety.
Handzia! Handzia! Chodź.
O, Matula już jest, Matula.
O, jak ciężko, gorąco, ciężko.
Siadajcie, Matulu, siadajcie, Matulu.
Aj, aj. Hu. A co tak pachnie pięknie? Na całą chatę tak pa- pięknie pachnie.
Matulu, ja miała trochę czasu, to pampuchy zagniotła.
O, to dobrze, bo jak ja szła z ziołami na wianuszki, to spotkała Felusiowe i Kumę i zaprosiła ich do nas, że przyszli wianki wić, to będzie weselej, pomogą nam.
A, to dobre, to dobre.
No.
Matulu, a powiedzcie, jakie to ziele dobre na rozkochanie?
Dawniej gadali, że macierzanka. Niby, że w głowie rozjaśnia, ciepłość dla ciała daje.
Aha.
Handzia, a po co ci to wiedzieć?
No wiecie, Matulu, bo my z dziewczętami mamy bić wianki na noc świętojańsko. To dobrze wiedzieć, jakimi ziołami można roz, yy, rozweselić kawalerów.
Oj, Handzia, Handzia, do roboty się bierz, a na kawalery to jeszcze masz czas. Pampuchy im smażyć.
Idę, idę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków amen. Siadajcie, kumu, dobrze, że przyszli. To będziemy wić wianki.
A będziem, będziem. A ja to już od razu do kościoła się wybrała.
No tak, no.
Jeszcze gadała, że przyjdzie Józwowa z Wackowo.
O.
Tylo kwiatu lipy nazbierają, bo tam u nich pod lasem to tak obsypano tymi kwiatami, że tylko pszczoły bzicą jak w roju.
Mhm. O.
A wiecie co, kumo, jak ja szła do was, to widziałam, że was Maciej kartofli odoruje. To nie za wcześnie?
Nie, bo parę listki tak pięknie poschodzili nad ziemią, to i czas, bo potem będą się łamać.
A no tak, no tak, to to...
No.
to.
No.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
O, na wieki
Na wieki wieków
Nie
wieków amen.
amen.
zaczęli jeszcze wić?
Nie jeszcze.
Nie, siadajcie.
Musimy się pospieszyć, bo trzeba wcześniej do, do obrządku iść, bo potem, żeby zdążyć na święcenie wianuszków do kościoła.
Siadajcie, kumu, siadajcie. No. Handzia, chodź tu, chodź, a gdzie cię tam nosi?
Co, Matulu, co, Matulu?
Handzia, ty leć do Dypkowej i przyprowadź się, bo ona piękne zna przypowiastki na Boże Ciało u wianuszkach.
To może będziemy tylko pomału trochę co i robić, no.
To pierwszej klasy zielarka, a o ziołach to wie wsio.
No, tak, tak, tak.
Idź. Do...
Dobre, pójdę, Matulu, pójdę.
O, Matulu, ja już pampuchy upiekła.
O, zobaczcie, zechcę, to się zrobi.
No, to będę pracowita ta twoja Handzia.
No,
To poczęstujcie, kumy.
dobre. To bierzcie, kumi.
A no i weźmiem, weźmiem.
Bóg zapłać.
Mm. Maciejowo, jak nie widać, do waszej Handzi w swaty przyjdą.
Jeszcze ma czas, trzeba posagu uzbierać.
Oj, sagu.
A raj bez posagu wezmę.
A niech będzie pochwalony Jezu Chrystus.
A na wieki
Na wieki wieków, amen.
Na wieki amen.
wieków amen.
Na wieki wieków.
Chodźcie, babku, chodźcie.
Chodźcie.
Siadajcie, babku, siadajcie.
Siadajcie, tylko pomału.
Siadajcie, babku, siadajcie.
Dobre, babko, że przyszła do nas. To nam pomoże przy tych wianuszkach.
Aj, a co ja tam wiem? Tyle, co mnie moja babka i matka nauczyli.
No kobiety, bierzmy się za robo- do roboty.
Dobra.
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Syna i Ducha Świętego, amen.
Amen. Bez przezegnania przed każdą robotą nie trzeba się brać, bo moja babka gadała, że jak się przezegnasz, to i Pan Bóg dopomaga w pracy.
A no tak,
Tak,
Powiedz,
ja.
tak, tak.
pośpieszcie się, bo deszcz.
Pospieszcie się, bo grzmi. Zaraz będzie badać deszcz. A pselęcnik macie?
Nie, nie narwali,
Nie.
Nie, o, zabyli, no.
O.
zapomnieli. Handzia, ty leć na miedzę pod las, Wackowe pole.
Wszystkie zioła jest, a przelęcznika nie ma. Co mamy?
Tam jest przy lęczniku, zerwij i ze cztery garści przynieś i będzie dla wszystkich.
Mamy.
Leć.
Dobre, dobre. A, to zaraz przyniosę.
O, o, o.
Palcie
Łąki umajone, góry,
Doliny zielone, chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Chwalcie cieniste gaiki, źródła i kręte strumyki. Co i gra z morza falami, w powietrzu buja skrzydłami. I co czuje i co żyje, niech z nami sławi Maryję.
Ratunku!
O,
Tam co?
Matulu, ratunku, Matulu,
o matko boska!
A co się stało?
ratunku!
A co tam stało się?
Matulu, ratunku, Matulu,
Wstań, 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 wstań.
A co się stało?
ratunku!
Handzia, Handzia.
Siadaj, co tam się stało? Gandzia, co tam stało się?
Jak, jak ja zaszła na tą miedzę pod przelęcz nik i zaczęła zrywać.
O matko, cicho, cicho.
Jak nie huknie coś na mnie i wyskoczy. Ja się obejrzała nade mną, taki chłopisko stoi. Ja się zaczęła uciekać i krzyczeć: Ratunku! Ja się t- e, e, tak wystraszyłam.
Zaraz ukadzim Handzie i będzie wsio dobre.
Babku, tyle włosów może być?
Może być, może być, tak, tak. Chustkę nakryj, nakryj, tak, tak. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą,
błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
W imię
Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
A idźcie złe duchy.
Idźcie złe duchy.
Już może lepiej, co?
Lepiej, Handziu, lepiej,
O, widzicie, widzicie, jak to do nieszczęścia niewiele trzeba. Przestraszy taki Handzie i biedacy niby jeszcze się kołtun wy, wy, wywinął.
E, tam kołtun. Musi jakiś kawaler do naszej Handzie w zaloty chciał uderzyć. Ale nasza Handzia taka płochliwa, myślała, że to bandyta. I się przelęcyła, wzięła wistać, jeszcze i chłopa przelęcyła.
Może i tak.
Bo wiecie, teraz przed świętym Janem Handzia to kawalery szukają pannów, bo z kim pójdą szukać kwiatu paproci?
O, o.
No. Się nie boj, się nie boj.
Rozkwitła róża w ogrodzie,
Płyń mój wianeczku po wodzie, płyń mój wianeczku najpierwszy, niech mnie pokocha najmilszy. Płyń mój wianeczku najpierwszy, niech mnie pokocha najmilszy.
No to kobietki, zabierajmy się do kościoła, bo już czas wianuszki święcić.
Śpiewamy.
No to zaczynajcie.
Świeci
Miesiąc świeci na wysokim niebie.
O, to do kościoła.
Przyjdź do mnie, dziewczyno, ja czekam na ciebie. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Choć
Droga daleka, w daleki różny świat, tam szczęście nas czeka, paproci cudny kwiat. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Czy ty się mnie boisz? Czy nocka cię straszy? Pójdziemy oboje po kwiecie paproci. La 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 la. La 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 la.
La, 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 la.